Narożnik niebieski Małgorzata Ficek. I narożnik czerwony Sara Zając.
Czekaliście na to czterdzieści lat. Witajcie w całkiem nowej bajce.
Dokładnie tak, wielkie, wielkie brawa, jedziemy.
Halo, halo, wracamy na e, ring w Mikołowie, a ze mną na stanowisku komentatorskim
Małgosia na co dzień trenująca w klubie Ronin Łaziska Górne. Sara to jest oczywiście Team Zając.
Łukasz Stanek.
Witam serdecznie. Skomentujemy walkę Muay Thai dzieci. Dwie odważne dziewczynki.
Dokładnie tak jak mówiłeś, mamy walkę dwóch dziewczynek.
Szanowni Państwo, narożnik niebieski Małgorzata Ficek, narożnik czerwony Sara Zając.
E, Sara ma lat dziewięć, Małgorzata Ficek siedem. Także bardzo ciekawy pojedynek. No, nie wiem, czy to jest odpowiedni czas na to, żeby e, przeżywać tutaj emocje najwyższej rangi, jeśli chodzi o sporty walki, ale samo to, że dziewczynki wchodzą i mają na tyle odwagi, żeby spróbować się w takiej brutalnej, nie ma co mówić, dyscyplinie jak Muay Thai, to już naprawdę jest ogromny szacunek dla nich.
Dwie rundy po jednej minutce.
Oczywiście mamy pełne zabezpieczenie, mamy ochraniacze na korpus, mamy ochraniacze na piszczele, rękawice bokserskie i kaski, więc dziewczynki są na pewno dobrze zabezpieczone i oczywiście sędzia, który będzie dbał o ich bezpieczeństwo.
Na pewno organizatorzy zadbali o to, żeby dziewczynki były zabezpieczone i tak jak mówisz, duży szacuneczek dla dziewczynek, bo nie każdy w ich wieku wyszedłby, odważyłby się wyjść do ringu.
Ring wolny.
Jeszcze kilka ostatnich słów omówienia zasad walki i będziemy mogli rozpoczynać.
Runda pierwsza.
Sara Zając to utalentowana młoda dziewczynka, generalnie przez balet, po śpiew, po sport wszelakiego staje
Szanowni Państwo, oczywiście wielkie brawa dla naszych zawodniczek.
Ale, pie...
Są jak najbardziej na miejscu.
tutaj w ringu.
One to wszystko słyszą i na pewno uwielbiają ten wasz doping.
Ale piękna walka nam się zrobiła.
Dziewczyny od razu dają sobie po całości, ile tylko mogą. Starają się uderzać jak najwięcej ilość ciosów. Idą, mamy ręce, mamy nogi. Cios za cios, idą łeb w łeb, ramię w ramię, cały czas jedna za drugą, nie chce odpuścić ani jednego ciosu, który mogłaby wyprowadzić.
Nie zostawiają dziewczynki ani jednego ciosu bez odpowiedzi. Jest to naprawdę bardzo widowiskowe i patrząc na wiek dziewczynek, jaki mają, naprawdę jest to pełen podziwu.
Jest dokładnie, dokładnie tak jak mówisz. E, szczególnie te kopnięcia, które e, zaraz wchodzą po akcji bokserskiej, e, łączenie akcji e, bokserskich z kopnięciami jest naprawdę wysokiej klasy. I mamy koniec pierwszej rundy.
Konie...
Koniec rundy pierwszej. Sara Zając trenuje zaledwie pół roku, ma dziewięć lat.
Pierwszej i tak naprawdę przedostatniej, bo pojedynek jest zakontraktowany na dwie rundy po półtorej minuty.
Małgorzata Ficek, podopieczna klubu Ronin Łaziska Górne, ma jedenaście lat i trenuje nieco dłużej.
Z tego, co chyba zdążyłem zauważyć, dziewczynki nie biją chyba w głowę,
E, dokładnie biją, biją na ten e, ochraniacz, ochraniacz na korpus.
ale na korpus. Mhm.
No pewnie również z racji wieku. E, tak to wszystko zostało tutaj dogadane.
Co możemy powiedzieć o dziewczynkach, czyli Sara Zając, czyli dziewczynka w tym czerwonym narożniku, z dobrego serduszka zdecydowała się, że w przypadku wygranej oddaje swój puchar na licytacji, idąc w ślady taty, mamy i brata, więc to też niesamowite, że już w takim wieku ma takie podejście do sprawy, nie?
Dokładnie. No pewnie to też zasługa ojca.
Ring wolny.
I przechodzimy do starcia numer dwa.
No ależ odważne, ale wychodzą zmotywowane do walki.
Runda druga, ostatnia.
Nie ma co gadać, wyglądają w tym całym osprzęcie przesłodko, ale widać, że dziewczyny naprawdę wyrastają na bardzo, bardzo mocne fajterki, bo tutaj nie ma ani kroku wstecz, ani kroku wstecz. Każdy cios musi mieć swoją odpowiedź. Naprawdę idą cios za cios, wymiana za wymianą. Nie odpuszczają, no jest to niesamowite.
Nie odpuszczają, bardzo równa walka, fajnie się to ogląda. E, no przede wszystkim też dlatego, że te dzieci e, obecnie nie są też na tyle sprawne co dziewczynki. E,
Dziewczynki mają przede wszystkim w sobie tą nieustępliwość, tą hard ducha, tą taką, jakby to powiedzieć, takie nieustępliwość w tym, żeby oddać rywalce. Dostałam cios i chcę jej za wszelką cenę oddać. To jest właśnie w walkach kobiet, a szczególnie takich małych dziewczynek właśnie bardzo widoczne. Tutaj nie ma kroku, no naprawdę fantastycznie się na to patrzy. Ilość ciosów, które zostały wyprowadzone z jednej i z drugiej strony, no ja już bym się pogubił dawno.
I mamy koniec walki.
Koniec rundy drugiej.
Bardzo fajny pojedynek, fajny pokaz Muay Thai, e,
Tym samym ostatniej. Czekamy oczywiście na werdykt sędziów.
a przede wszystkim sportu wśród dzieci, prawda?
Zapraszamy już za chwileczkę zawodniczki na środek.
No, ale na pewno sędziowie mają tutaj sporą zagwozdkę, bo tutaj tak jak wspominaliśmy, cios za cios, kopnięcie za kopnięcie, jak to zliczyć, jak tutaj wy, wyciągnąć odpowiednią decyzję.
Jak, jak tu to wypunktować, prawda?
Dokładnie.
Skoro jedna i druga zasługuje na wygraną.
Tutaj powinny być dwie, one dwie wygrane, moim zdaniem osobistym.
Bardzo proszę przewodniczącą Rady Miejskiej Mikołowa, panią Katarzynę Stryjczyk-Słomską oraz panią Joannę Pasierbek-Konieczny, wójt gminy Wyry,
Dokładnie widzę również dwa duże puchary.
Posłuchajmy werdyktu.
ponieważ one za chwileczkę będą wręczać puchary. Szanowni Państwo, jednogłośną decyzją pojedynek uznajemy za remis. Obydwie zawodniczki wygrały!
A więc jeden na trzy, ale myślę, że to jedyny słuszny werdykt.
Brawo, brawo, brawo! Sara Zając i Małgorzata Ficek.
Tego nie dało się inaczej wypunktować. Cios za cios, kopnięcie za kopnięcie.
Szanowni Państwo, zobaczcie na te
To wszystko było na równo, więc
Na równi, tak jest.
emocje. Na te emocje u młodych zawodniczek.
naprawdę bardzo sprawiedliwy werdykt.
Jedna dziewięciolatka, druga jedenastolatka. Jak pięknie tutaj to wszystko się obserwuje. Moi drodzy, jeżeli chodzi o Sarę, to Sara ze swojego dobrego serduszka zdecydowała, że w przypadku wygranej, a remis możemy uznać za wygraną, oddaje swój puchar na licytację, idąc w ślady taty, mamy i brata. Szanowny tato, myślę, że cena wywoławcza być może jakaś dwucyfra, no i tam zobaczymy, zobaczymy, ile tam tych cyferek będzie. Mamy nasze zawodniczki, mamy osoby, które wręczyły puchary. Jest zdjęcie. Szanowni Państwo, jest także z nami pan Kamil, który wręcza prezenty. Zapraszam, panie Kamilu. Jeszcze zostańcie proszę wszyscy na ringu. Pan Kamil wręcza prezenty walczącym dzieciakom.
Ja bym chciała oddać na licytację.
Tak jest. Ja bym chciała oddać na licytację puchar. Wielkie brawa dla tej młodej zawodniczki. Bardzo dziękujemy, ale moje drogie panie, jeszcze zostańcie razem z nami. Myślę, że wspólne zdjęcie będzie za chwilę. Jeszcze spokojnie, spokojnie. Przecież pięknie się patrzy na takie dzieciaczki na ringu. I teraz, szanowni państwo, oczywiście obecna tutaj pani Katarzyna Syryjczyk-Słomska razem z Remigiuszem Kusiem ufundowali coś specjalnego. Słyszałem, że na pewno bardzo dużego. Gdzież to tutaj jest? Zobaczcie, dziewczęta, co tutaj do was galopuje na scenę. Na scenę naszych oczywiście sportowych zmagań. Na ringu jednorożce czy kucyki pony? Nie wiem. Nie ogarniam takich rzeczy, chociaż sam mam trzy córki. To są kucyki pony czy, czy jednorożce? Nie wiem. Teraz proszę do wspólnego zdjęcia. Bardzo dziękujemy za te wszystkie nagrody, za puchary.
Jak to Katarzyna Stryjczyk-Słomska powiedziała, na tych jednorożcach galopujcie po spełnianie swoich marzeń. Dokładnie tak. Bardzo wam dziękujemy. Pomalutku schodzimy z ringu. I oczywiście obiecujemy, że cena wywoławcza za ten puchar od najmłodszej zającówny będzie wysoka.